Witajcie. Przedstawiam zestaw ćwiczeń ekscentrycznych na ból Achillesa, na zapalenie ścięgna Achillesa, rozcięgna, łydki. Zestaw ten też jest pomocny przy wszelkich schorzeniach związanych z mięśniem dwugłowym uda, jak i również tak zwanym shin splint, czyli bolesnością w obrębie piszczeli, podudzia. Ćwiczenia te mają charakter ćwiczeń ekscentrycznych, czyli powolnego wyhamowywania siły zewnętrznej, w tym przypadku ciężaru naszego ciała lub ciężaru przy użyciu dodatkowego obciążenia, ciężarka. Więc w ten sposób wyhamowywujemy ruch. Informacja tutaj zwrotna płynie cały czas do mózgu o aktywności mięśni, ścięgien, żeby one były aktywne, wyhamowywały ten ruch i w ten sposób pracujemy nad zwiększaniem siły przede wszystkim bez przykurczania tego mięśnia, bo mięsień staje się wtedy bardziej elastyczny, lepiej ukrwiony, zwiększa się jego przekrój poprzeczny. Jest to fantastyczne ćwiczenie, które buduje naszą siłę, jednocześnie uelastyczniając tkanki. Protokół Alfredsona, bo tak to się nazywa, jest to podstawowy zestaw rehabilitacyjny w wszelkich kontuzjach, urazach w obrębie łydki, w obrębie ścięgna Achillesa. Jest to podstawa, jest to taki złoty środek, ten właśnie protokół Alfredsona. Oczywiście do ćwiczeń należy podejść dobrze rozgrzanym. Ja polecam w tym wypadku rolowanie całej tylnej taśmy, stopę, Achilles, łydka, tył uda, pośladek, grzbiet. Dobrze się rozgrzać i wtedy jedziemy.